Jezus Maria. Jeszcze raz trzeba. Siostro basen i siostro balkonik. A. Technologia. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku B M W Motorrad T V. Dzisiejszy epizod będzie nieco inny, ponieważ nie będziemy skupiać się na przedstawieniu konkretnego motocykla, ale porozmawiamy o technologii na przykładzie tych czterech sprzętów. Tak się złożyło, że mamy różne motocykle z różnych klas, które, można powiedzieć, są koniem pociągowym sprzedaży marki B M W Motorrad. I tak, motocykle turystyczne reprezentuje R tysiąc trzysta R T, motocykle supersportowe S tysiąc R R i M tysiąc R R, natomiast klasę Adventure R tysiąc trzysta G S Adventure. Szymon, puszczaj intro, jedziemy! Technologiczne rozważania rozpoczniemy bazując na modelach M tysiąc R R i S tysiąc R R. Jaki jest koń? Każdy widzi. Niemniej jednak są pewne elementy, których nie widać na pierwszy rzut oka. Tak właśnie jest w przypadku przepustnicy M Quick Response. Co to takiego? W poprzednich modelach przepustnica, a właściwie jej pełne otwarcie, wynosiło siedemdziesiąt dwa stopnie. W nowych modelach M tysiąc R R i S tysiąc R R, ale nie tylko, bo ta przepustnica zawitała również do innych modeli marki. Ten ruch to tylko pięćdziesiąt osiem stopni. W końcu pełna łycha nie musi wyglądać jak łycha. Kolejnym elementem, który nie jest widoczny na pierwszy rzut oka, są tryby jazdy. W tym przypadku tryby jazdy Pro. Chodź i pokażę, jak wygląda konfiguracja takich trybów. W przypadku M tysiąc R R możemy skonfigurować aż trzy tryby jazdy Pro, dokładnie mówiąc Race Pro. Wchodzimy sobie w menu, dochodzimy do wyboru trybu jazdy. Na samym szczycie mamy standardowe tryby jazdy jak Rain do jazdy w deszczu, Road do poruszania się po ulicach, tryb Dynamic również do poruszania się po ulicy, ale nieco z większym pazurem oraz tryb Race, który został zdefiniowany w fabryce, a nadaje się do użytku torowego. Na końcu mamy trzy tryby jazdy Race Pro jeden, dwa i trzy. Te trzy tryby jazdy możemy dowolnie konfigurować. Opcji mamy naprawdę dużo i możemy tak skonfigurować nasz motocykl, że reakcja na gaz będzie bardzo delikatna, a na przykład hamowanie silnikiem zostanie całkowicie wyłączone. Kontrola wheelie, możemy wybrać sobie poziom pierwszy, drugi lub trzeci, w zależności od tego, czy chcemy, żeby system nam pomagał kontrolować unoszenie przedniego koła, czy nie. Podobnie z A B S-em czy kontrolą trakcji. To, co jest naprawdę bardzo fajne, to to, że możemy sobie zmieniać te tryby jazdy podczas tej samej sesji na torze. Wystarczy zm-, nacisnąć przycisk Mode i wybrać sobie Race Pro jeden, Race Pro dwa lub Race Pro trzy. Oprócz tego w trybie jazdy Race Pro na ekranie pojawia się ikonka D T C. Jest to system dynamicznej kontroli trakcji, o której opowiadałem w odcinku o R tysiąc trzysta R. Ale powtórzę, możemy sobie w czasie rzeczywistym dodawać bądź odejmować czułość kontroli trakcji. I tak, wartość siedem to najbardziej czuła kontrola trakcji, natomiast wartość minus siedem to trakcja, która nam pozwala na więcej, pozwala na uślizgi tyłu, ale wtedy jesteśmy zdani bardziej na swoje umiejętności. A skoro jesteśmy już przy D T C, to należałoby powiedzieć o rozszerzeniu dynamicznej kontroli trakcji, które znajduje się w tym motocyklu w postaci dwóch systemów: Slip Control i Slide Assist. Są to systemy, które możemy aktywować w menu komputera pokładowego i które są przeznaczone do użytku torowego przez doświadczonych jeźdźców. Aby aktywować tę elektronikę, musimy spełnić kilka kryteriów. Między innymi posiadać opony typu slick. Ale o co chodzi w tych systemach? Dzięki elektronice możemy wejść w zakręt oraz wyjść z zakrętu z uślizgiem tylnego koła. Prawdziwa magia prosto z W S B K na Twój lokalny tor. Technologia! W motocyklach sportowych B M W mamy możliwość wyboru kilku rodzajów kół. Zaczynamy od kół aluminiowych poprzez koła kute, a kończąc na kołach karbonowych, jak w naszym przypadku. Po co ta możliwość wyboru? Otóż każdy wybiera takie koła, jakie są mu potrzebne do zastosowania. Jeżeli chcemy jeździć po torze, to zapewne wybierzemy koła kute bądź koła karbonowe. A czym one różnią się, nie licząc tego, z jakiego materiału zostały zrobione?
Oczywiście masą. I tak dla przykładu, koła kute w S tysiąc R R ważą odpowiednio trzy kilogramy z przodu oraz cztery kilogramy z tyłu. Natomiast koła karbonowe dwa i trzy dziesiąte kilograma z przodu oraz trzy i cztery dziesiąte kilograma z tyłu. Ta niższa masa przekłada się na to, że mamy niższą masę nieresorowaną oraz niższą masę obrotową, a to przekłada się na łatwiejsze i fajniejsze wchodzenie i wychodzenie z zakrętów. To, co znajdziemy nieco wyżej, to M Brake Duct, czyli takie fajne tunele powietrzne, które chłodzą zaciski hamulcowe. A to, co wyżej, czyli winglety, skrzydełka. Te ewoluują z każdą nową generacją zarówno S tysiąc R R, jak i M tysiąc R R. I tak, w modelu dwa tysiące dwudziestym piątym skrzydła tego egzemplarza generują docisk na poziomie dwudziestu trzech kilogramów przy trzystu kilometrach na godzinę. Natomiast w M tysiąc R R trzydzieści kilogramów przy trzystu kilometrach na godzinę. Co nam to daje? To, że motocykl jest bardziej przyklejony do powierzchni. Przód nie unosi się tak łatwo, a to przekłada się na generowanie lepszych czasów na torze. Szybkie cięcie montażowe i R R-ki wyjechały, natomiast zawitało R tysiąc trzysta R T i R tysiąc trzysta G S Adventure. W tych motocyklach również znajdziemy wiele ciekawych rozwiązań technologicznych. Zacznijmy od systemu e-Call, czyli inteligentnego połączenia alarmowego, w skrócie S O S. Jest to system, który sam automatycznie jest w stanie wezwać pomoc w przypadku incydentu drogowego. Możemy też sami wywołać połączenie alarmowe, jeśli zobaczymy jakąś kolizję, jesteśmy naocznymi świadkami. System działa bardzo prosto, ma wbudowaną kartę SIM i nie potrzebujemy żadnego dodatkowego urządzenia, aby go obsłużyć. Jak to wygląda? Podnosimy klapkę, wciskamy przycisk S O S i już zaczynamy nawiązywać połączenie. Sprawdźmy to, przetestujmy to, zobaczymy, jak działa.
Otrzymaliśmy połączenie alarmowe, co się stało?
Dzień dobry, proszę pani, tylko testuję system, czy działa w nowym motocyklu. Nic nie stało się, wszystko jest w porządku i właściwie tylko tyle, nie blokując linii.
Rozumiem, rozumiem. Dziękuję za informację. I gdyby potrzebował Pan naszej bazy w przyszłości, to jesteśmy dostępni dwadzieścia cztery godziny na dobę i każdego dnia roku. Życzę miłego popołudnia.
Super.
Zakończę już połączenie.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam, do usłyszenia. Jak widzicie, system S O S działa bardzo szybko i sprawnie. Wykonaliśmy ten test, aby pokazać Wam, jak to działa od kuchni. Za każdym razem, gdy wywołamy alarmowe połączenie S O S, dzwonimy do infolinii B M W, a ta jest w stanie przekazać informacje do odpowiednich służb, aby nam pomogły na drodze. To był pierwszy sposób. Drugim sposobem jest sytuacja, w której zaliczamy tak zwaną wysiadkę. Motocykl ląduje po jednej stronie ulicy, a my po drugiej. Jeżeli znajdziemy się w takiej sytuacji, system wykryje wypadek, kolizję, zdarzenie drogowe i sam nawiąże połączenie alarmowe z infolinią B M W. Jeśli dyspozytor nie nawiąże z nami kontaktu, to będzie w stanie wysłać odpowiednie służby na miejsce zdarzenia poprzez lokalizację G P S naszego motocykla. Dodam tylko, że system ten występuje jako wyposażenie dodatkowe w prawie każdym motocyklu B M W. Porozmawiajmy chwilę o oświetleniu w motocyklu. Dzisiaj jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że zarówno reflektor przedni, jak i lampa tylna czy kierunkowskazy wykonane są w technologii L E D. Ale nie zawsze tak było. Przełomowym momentem w historii jest rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty drugi, kiedy to zaprezentowany został motocykl B M W R dziewięćdziesiąt. Był to pierwszy motocykl wyposażony w lampę z żarówką halogenową. Przez wiele lat uważano, że nie da się wymyślić czegoś nowego, czegoś lepszego, co oświetlałoby drogę skuteczniej. W międzyczasie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku zaprezentowano B M W serii siedem, które było wyposażone w reflektory ksenonowe. My jako motocykliści musieliśmy czekać na takie rozwiązanie dwadzieścia lat. I tak w dwa tysiące jedenastym roku zaprezentowano B M W K tysiąc sześćset, które było wyposażone właśnie w reflektor ksenonowy. Mówi się, że jest to najbardziej skomplikowany reflektor motocyklowy w historii, ponieważ odbłyśnik występował tam w formie lustra zawieszonego na żyroskopie. Dodatkowo reflektor czerpał informacje z czujnika przechyłu zarówno w prawo, jak i w lewo, więc mógł się adoptować. Kolejnym krokiem milowym był rok dwa tysiące dwunasty, kiedy zaprezentowany został motocykl B M W R tysiąc dwieście G S, a w nim w pełni LEDowy reflektor przedni.
Szczytowym osiągnięciem w dziedzinie oświetlenia w motocyklach B M W jest reflektor w modelu R tysiąc trzysta R T. Reflektor ten jest w pełni LEDowy i posiada doświetlanie zakrętów. Oprócz tego ma funkcję adaptacyjnego oświetlenia. A co to właściwie oznacza? Ano to, że w zależności od tego, z jaką prędkością podróżujemy i w jakim miejscu znajdujemy się, reflektor ten będzie świecić nieco inaczej. Inaczej na drodze miejskiej, pozamiejskiej czy autostradzie. Szymon za chwilę wrzuci grafikę, żebyście mogli zobaczyć, jak to wygląda. Do tego reflektor ten posiada czterdzieści siedem L E D ów i serwomotor. A po co jest ten serwomotor? Aby kompensować snop światła w zależności od przyspieszania bądź hamowania. I tak reflektor może zmienić swoje położenie o półtorej stopnia przy przyspieszaniu i trzy i pół stopnia przy hamowaniu. Na koniec porozmawiajmy o zawieszeniu na przykładzie modelu R tysiąc trzysta G S Adventure. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku zaprezentowano model R tysiąc sto G S, a wraz z nim zawieszenie typu Telelever. Ale czym jest ten Telelever? Otóż jest to tego typu zawieszenie, w którym funkcja kierowania jest odseparowana od funkcji amortyzacji. Jak widzimy, do kierowania wciąż potrzebne są golenie, natomiast za funkcję amortyzacji odpowiada pojedynczy element resorująco-tłumiący przytwierdzony do dolnego wahacza. Na przestrzeni lat system ten otrzymywał coraz to kolejne udoskonalenia i poprawki, również te elektroniczne. I tak, na początku mieliśmy zawieszenie elektroniczne E S A, następnie Dynamic E S A, a w obecnym modelu chociażby R tysiąc trzysta G S Adventure zawieszenie D S A. Wspomniany system sprawdzi się w codziennym użytkowaniu motocykla. Szczególnie mogą go docenić jeźdźcy, którzy są nieco niżsi. A dlaczego? Ponieważ system D S A umożliwia podniesienie bądź opuszczenie motocykla o trzydzieści milimetrów. Wyobraźmy sobie sytuację. Wsiadamy na motocykl, ruszamy. Motocykl jest w skrajnie niskim położeniu, po czym podnosi się o trzydzieści milimetrów i podróżujemy sobie w ten sposób, aż do momentu, kiedy zwalniamy i zatrzymujemy się, na przykład przed światłami. Wtedy to motocykl opuszcza się o trzydzieści milimetrów, a my mamy łatwe podparcie stopami podłoża. Oprócz tego system ten umożliwia łatwiejsze wstawienie motocykla na centralną podstawkę.
Et voilà. I to już wszystko w dzisiejszym odcinku B M W Motorrad T V. Mam nadzieję, że ten technologiczny odcinek przypadł Wam do gustu. Mi się podobało. Dajcie znać w komentarzach, jeśli chcecie więcej tego typu treści i do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć!